Dzień dobry, proszę Państwa, witamy dzisiaj z kuchni. I dzisiaj będziemy gotowali trzy przepisy od W K. Mamy przygotowane je już, tylko musimy po prostu wziąć się za gotowanie, są produkty. Co? To chyba tyle, ze wstępu możemy przejść do pierwszego przepisu. A pierwszym przepisem będzie pizza twarogowa nagrana cztery lata temu na kanale Kuchni W K. Jej makro na papierze robi bardzo dobre wrażenie. My jednak zadaliśmy sobie pytanie, czy taki placek jest w ogóle zjadliwy.
Co ja mam teraz robić?
No, przeczytać mi przepis.
Ale no mamy tutaj składniki.
Mamy tak, twaróg chudy, otręby owsiane, których nie mamy, mąka pszenna pięćdziesiąt gramów, to możesz odmierzyć pięćdziesiąt, dosypać i trzeba wbić dwa jajka do tego.
Okej.
Nie, no co to jest?
Złamał głowę.
To nie mogło być normalne gotowanie.
We włosach jaj.
O kur... no upieprzyłeś jajem te krzesło tutaj.
Hello.
Będziesz sprzątał.
Dobra, pięćdziesiąt gramów, tak?
No, czekaj, to jajko.
Tak jest. To daj może sześćdziesiąt, bo my nie mamy tych otrębów.
Nie, sześćdziesiąt nie, daj siedemdziesiąt.
O kurde. A nie, to jest siedemnaście, myślałem, że jest sto siedemdziesiąt przez chwilę.
Kuźwa, tutaj też te jajko, nie?
<laughs> No możesz dać w sumie siedemdziesiąt, tak jak Maro mówi.
siedemdziesiąt?
No.
Tak, no bo tych otrębów tam ile było oryginalnie?
trzydzieści.
siedemdziesiąt jeden. I co do tego robimy?
Dobra, będzie git.
No dosypujesz to tutaj.
Do, te, do tego wrzucamy.
No wsypuj, no.
Całą miskę rzuć. Z miską. Z
Mieszaj to.
No mieszam, mieszam.
miską rzucaj.
Jako że wymieszanie tych trzech składników było pierwszą częścią tego przepisu i zwyczajnie wystarczyło rozłożyć go na blachę
To wygląda jak pasta jeszcze albo jajecznica jakaś taka.
oraz wrzucić do piekarnika na piętnaście minut, stwierdziliśmy, że podczas gdy pizza będzie się piekła, zajmiemy się drugim posiłkiem. Był nim kleik ryżowy z filmu Master Dzik ze zwyciężeniem MasterChefa. W tamtym filmie owca próbował zrobić jego proteinową wersję na ryżu pełnoziarnistym, jednak całość mu za bardzo nie wyszła. U nas ten przepis będzie próbował odtworzyć Święty oraz Barty i ja postanowiłem ułatwić im lekko zadanie. Co do ryżu tutaj, sytuacja wygląda tak, że
A.
Wjechałeś.
owca w filmie tamtym mówił, że wziął ryż pełnoziarnisty, dlatego że nie było innego.
Te krzesło można.
Więc ja stwierdziłem, że skoro mam możliwość, to kupię taki, rozczytałem, że do kleiku jest najlepszy jaśminowy.
No dobra, tu są nasze składniki.
Więc kupiłem jaśminowy, bo właśnie owcy nie wyszedł ten kleik wtedy.
Po... Chodź, chodź Bobek. Tu są nasze składniki, my się zabieramy.
No, jestem. Pokazałem się pięć razy.
No super.
Tak też to wygląda.
Stary, ale ty, wy, nie, wy kurwa traktujecie nas, jakbyśmy byli pięciolatkami, które pierwszy raz dotknęły się kuchni.
Dobra. Dobra.
Dobra, oni ogólnie chcą na oko to sypać. Ja powiedziałem, że mogą spojrzeć na inne przepisy kleików. Powiedzieli, że bez sensu.
Stary. Chodź, chodź, podejdź.
Oni po prostu to zrobią na czuja, ten kleik.
Nie no, jak oglądałem ze Świętym, to wiesz, my tam nie było widać, my tam skipowaliśmy większość i ja tam mówię, że chyba w woreczku trzeba. I Święty mówi, że nie, no nie ma chuja, że w woreczku, a patrzę potem pan Owczarzak w woreczku rzucił.
No to możecie jak pan Owczarzak robi.
Nie, stary, my robimy lepszą wersję niż pan
To jest mak, to jest mak, zobacz.
Tak?
Owczarzak. Stary, a ty co? Dobra, weź to, weź to, bo ja potrzebuję się zaopiekować tym chłopakiem. O kurna, czekaj, bo tam na czternastkę już.
Dobra, dobra, zostaw go, zostaw go. Niech on robi sam.
Ale to...
Ile tego wleję?
Zobacz, jak mu się ręka trzęsie. Aha, drugie mleko posypię.
Ile tego wlałeś?
Smaży ten twaróg w tej patelni.
Na oko.
Mhm.
Na oko to chłop w szpitalu umarł, taka jest prawda. Czternastka, na pewno czternastka święty?
No na czternastkę to ma być szybko.
Nie.
Wam się myślę, że przypali od dołu, ale dobra.
No właśnie, kurwa.
Dobrze, dobrze. Ty, ja ten, ten ryż wyjąłem?
Tak, tutaj leży.
Tak, leży tu. A czy on wziął...
Więcej.
Weź sprawdź, czy on wrzucił, wrzucił od razu, czy jak się zagotowało.
No a jak rzucasz ryż?
No stary, ale nie wiem, to jest klej, a nie kurwa ten.
Jezus, kurna, czekaj, wrzucę.
No nie wiem, kurwa. To jest nasza szyderca, my stoimy jak debile dwami, kurwa, wszyscy się patrzą. Ja to zmniejszę po pierwsze, bo to zaraz wybuchnie.
No.
Ósemeczka, a ja zaraz zobaczę, czy on na początku...
Dobra, daj nożyczki, kurna, bo ja nie umiem.
Tutaj są.
Ale stary, poczekaj chwilę.
Czyli w końcu rozrywacie to.
Nie no, stary,
Rozrywamy! Baty, nie, nie robi się w torebce, kurna, jak to ma się na mleku zrobić?
Ale nie no, stary, stary, poczekaj, bo co,
Ale święty, jak robisz sam ryż, to robisz...
Pan Owczarzak robił w torebce, pan Owczarzak,
Święty,
Nie, święty, poczekaj.
ej.
jak robisz ryż, to robisz w torebce, czy nie, jak gotujesz?
No robię, ale na mleku.
Zamknij mordę. Nie, nie podpuszczaj go! Nie pod... Święty, poczekaj.
Ale robisz w torebce, czy nie?
Jeśli otworzysz to, ja bym to otworzył dopiero jak będziemy to wsypywać.
Nic nie mów nic.
Będziesz chciał teraz stać z tym i trzymać to?
Jak chcesz? Albo najpierw to się musi zagotować.
Tak! Ty, chyba jednak też dobry
Nie
To jest dobry content,
content.
pchaj tego mleka, kurna.
to jest dobry content. Loża szyderców. Usiadłem i poglądam. Ty już
Dobra, już starczy chyba tego
Już, już, już.
Pa, to tutaj było, a to miał być litr.
mleka, co?
Stary, to jest drugie! Przecież tu...
Ale wiesz, ile tu było? Tu było dotąd tego mleka.
No. Mam być litr?
No.
No nie, no stary, nie.
Kurna, tak przeczytałem.
Litr, litr na jeden worek?
A to mi się będzie tyle gotowało.
Nie!
Czternastka, bam!
Dobra, może na, na start nie daj tą czternastkę, szybciej się ugotuje, ale...
Nie, ja dam dwunastkę.
Ale poczekaj, święty. Jak ty tutaj wlejesz litr, to to, byś, to się,
Ale posól tą wodę.
Zamknij mordę.
to się będzie gotowało mega długo.
No.
Cukru, cukru.
Dobra, spokojnie.
Ale nie wiem, czy chcemy aż tyle czekać, żeby to aż tak...
Igi, Igi, a posoliłeś te, te mleko?
Posól tą wodę, no.
To się soli
Nie
Jaką wodę? Jak to
zawsze.
słuchaj się, nie.
mleko jest tak?
Widzisz, on nawet nie co on mówi, posól wodę, posól wodę.
Dobra, yy, cisza dla, dla szyderców. Jaki macie plan, Barty? Bo widzę, że ty jesteś głową operacji.
Plan jest taki, ja sobie teraz zobaczę, ja sobie zobaczę teraz.
Ja.
<laughs> Ja, bo ja troszeczkę mu nie ufam. On jest moim tutaj kompanem, ale nie ufam mu
No.
Co to znaczy A?
troszeczkę, że się wyłączyło, nie wiem, co znaczy o.
Że jest dobrze, jest na maksie.
Jest na maksie. Ja zobaczę jakiś ten, jakiś przepis, albo w ogóle ChatGPT. Dawaj, jak, jak pan Robur.
<laughs>
Dawaj, dawaj, zrobimy jak pan Robur.
Jak zrobisz klej?
Czyli na razie chcesz jeszcze zobaczyć, jak to zrobić, tak?
No nie wiem, tutaj, no ja w sumie nie wiem. Znaczy, nie, powiem tak, na, na taki prosty mózg to ja bym zrobił tak, że to by się zagotowało. Wrzuciłbym, roz, otworzyłbym to, wrzucił to, dosypywał tego erytrytolu, żeby to się zagęstniało i potem byśmy dodali cynamon i byłoby finito.
A ile tego erytrytolu?
No, stary.
Pamiętaj, że ty jeszcze tu masz te puddingi do użycia.
No.
Ty, ale czemu, czemu my to mnie wzięliśmy najmniejszy pad?
Więc żebyś nie przesadził ze słodkością tego.
Ale po co?
Ale pyk to.
Po co mamy tak dużo?
Oni nie powinni tego mleka mieszać, żeby kożuch się nie zrobił.
Kurwa. Właśnie.
Oni, wiesz...
Cicho, nie mów nic, nie mów.
Oni...
No daj się.
<laughs> Namelał to.
Co ty gadasz?
Nie, dmuchnąłem.
Byk, ale puddingi się wrzuca do mleka.
Kurwa, nie mów nic, proszę! Nic nie mów! I to jest, jak ja mam gotować w kuchni, jak dwójka siedzi, cały czas mi pierdoli nad uchem?
W międzyczasie, gdy Święty z Bartim rozkminiali przepis na kleik, minęło trzynaście minut i Maro stwierdził, że skrócimy czas pieczenia spodu od pizzy.
Minęło tam dwanaście trzynaście, ale to już wygląda...
Podejść chłopaki.
Właśnie.
Nie.
Ja to trzymam dłużej.
Ja odpaliłem film, ja
Nie no patrz, już tutaj się rumieni. Jest git.
Tak?
odpaliłem film, na którym to robili, to wyglądało mniej więcej tak.
A to, to wygląda jak...
No.
No sta...
Tak powinno wyglądać?
Ja nie robię czegoś takiego w domu, sugeruję się filmem, tak? Na tym filmie tak to wyglądało.
To jest właśnie, to jest poniósł babko. Nawet, nawet w filmie w kuchni W K będzie.
Nie mów jak smakuje.
Dobra, to jest two-, twoja to jest pizza?
Nie mów jak smakuje.
Bo mi się tu wpierdzielasz.
Dobra, więc tak, teraz po prostu koncentrat.
Concentrate pomidorowy. I sos, tak?
Normalnie bym w domu robił, nie wiem, na pomidorach takiej z puszki, albo
A ja chcę to zjeść na przykład.
Ja chcę to zjeść.
na pasacie.
Tak?
To wszyscy zjemy, spróbujemy.
No każdy musi spróbować.
To ile tego
Ja bym, ja
Ja mi się zada to,
koncentratu?
bym też kebaba tam.
żeby wrzucać tego.
Co byś zrobił?
Ładuj, ładuj.
Nie będę robił brzegów za bardzo, co nie?
Przyprawę gyros.
Przyprawę gyros?
Do tego, do kleiku?
No.
Do kleiku.
Nie, do tego.
Stary do kleiku.
Ne.
Gyrosowy.
Przyprawę gyros do kleiku kogoś daj.
Ale to już jebie taką chamską pomidorówką trochę.
No to jest definicja chamstwa, szczerze, ta pizza.
No.
No to jest taka hamowa, no, hamowa.
Koło, koło pizzy nie leżało to, no ale uznaliśmy.
W sensie to można nazwać plackiem takim, nie pizzą. W sumie pizza to placek jest, ale no.
Bo ogólnie proces tej pizzy zajmuje łącznie, nie wiem, z pół godziny, a jak ja robię w domu, to zajmuje to parę dni.
Więc nie wymagajmy po prostu, że to będzie jak w restauracji, ale zobaczymy, czy to będzie zjadliwe po prostu.
Bo nie będzie.
Robię małe boki, bo ta pizza właśnie mała jest.
Daj jeszcze troszkę tego. A to sam koncentrat po prostu nie...
Tak, <laughs> sam koncentrat.
Aha.
I tam szynka była pod serem.
On nie jest w niczym rozwodniony.
Szynka była pod serem.
Tak, to też dobre jest, no.
Hmm.
Szynka pod serem, okej, no.
Co wy tu...
Co święty.
Możliwe, że przez to, że oni dawali chyba ser żółty.
Co wy tu będziecie jeszcze dorzucać?
Sosik, oczywiście od najlepszej firmy W K dzik.
Ja bym więcej, ja bym więcej tego dał szczerze z tego.
Sos zero.
Ale tak...
Ja mogę tak powiedzieć, że ten sos nie smakuje.
Koncentratu. Wiesz, jak smakuje sam koncentrat?
Mi też szczerze nie siedzi. Myślałem, bo nie wiem, spodziewałem się, że będzie lepszy.
Weź sobie na palec. Weź sobie na palec sam koncentrat i
Porównać z innymi, no. Ta, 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 ta.
Jest dużo...
zobacz, jak to smakuje.
No, on tak sika, no, uważaj, uważaj.
O Jezu!
Jest tak mocny w smaku.
Już, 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 nie.
Nie no, za mało,
Tak, tak.
Tam było dużo, tam było dużo.
jeszcze, no.
No zostaw mnie!
Dobra, już, nie, nie aż, nie, aż, nie, nie aż tyle.
To nie na mnie wyjdzie i nie wyjdzie!
Czekaj, daj to ten, widelca.
Ty możesz Mazima mozzarellę już otwierać.
Mieszasz tam się?
Taka...
A jakiś tutaj Bartosik.
Co? Co Bartosik?
Tutaj gotowanie jest, a nie jakieś tu, nie wiem, na to mówię.
No ale ja nie, bo ty mi, ty mi podstawiasz nogi, jak ja robię klejek, to ja ci będę podstawiał nogi, jak ty robisz pizzę.
<laughs> Co ty w ogóle mówisz? A pizza, a czemu jest pod serem to?
No tak, tak było w przepisie.
No tak było, kurde.
No
I właśnie tutaj też jeszcze jedna rzecz, że my mamy mozzarellę, jak widzicie, po Mazimie.
Nożyczki dajcie. Dajcie nożyczki.
A mi się wydaje, że oni mieli żółty ser i też wydaje mi się, że, że dlatego dali ser na górę, żeby on się miał
Tak.
Gdzie jest ten?
łatwiej rozpuścić, roztopić.
A, no to nie wiem, no, no
Gdzie jest nożyczka?
Dobra, pa, pa, pa,
dobra, no ale zrobimy tak tu. Po prostu ja uznałem, że tak samo jak...
Przyprawę dałbym teraz w ogóle jeszcze.
Andiamo, andiamo.
Poczekaj, poczekaj.
Teraz, że przed serem. Bo tak to jak one będą u góry, to ci się...
Ja, ale poczekaj, ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Ja uznałem, że kupię mozzarellę zamiast jakiegoś tam sera edamskiego lub czegoś w tym stylu, no bo to bardziej pasuje do pizzy, na tej samej zasadzie co z kleikiem, że nie, żeby nie robili z pełnoziarnistym.
Parmesan oregano.
Dobra, i podejdę do, podejdę do tych tamtych.
To się przypali to wszystko.
Dawaj, dawaj.
Po tych tamtych. Ogólnie pokaż, pokaż. Tutaj zaczęła bulgotać. Już trochę zmniejszyliśmy, możemy podwyższyć.
Bazylii też można trochę.
No.
I wrzucamy to. Pan mi, profe, pan, pan Michał Owczarzek zrobił po prostu w tym, ale uznaliśmy, że troszeczkę zmodyfikujemy. My bardziej podchodzimy do tego tak lifestyle'owo, tak na oczko, na oko, więc wrzucimy.
Okej.
No i pewnie pomieszczamy sobie to chwilę.
Mało jest tego ryżu.
No właśnie to jest ten problem, że...
To co, dorzuca się drugie? Będzie więcej do jedzenia.
Dawaj.
Dobra. Zrobimy na dwa razy.
Nie lubię, jak jest ta, taka pizza.
Nie wiem, kto to będzie jadł. No dobra, zobaczymy. I co? Czekaj.
Bo ja teraz otwieram butelkę, to się wtedy ze środka leci, to i tak jest.
Dobra. To się będzie gotowało, raz na jakiś czas dorzucimy erytrytolu.
Zobacz,
Tak, erytrytol.
Żeby no...
Tutaj masz.
Tak. Żeby to zgęstniało. Będziemy tak... Będziemy tak naprawdę dosypywać...
I pan Świątek stoi i miesza, rozumiem?
No, tak.
Tak. Jak jajecznicę. Jajecznicę po co ja stary?
Wracając do pizzy, po wrzuceniu sera chłopaki doprawili ją jeszcze oreganem, bazylią i papryką ostrą. Tak prezentowała się nasza pizza obok oryginału i ostatnim krokiem, który pozostał, było podpieczenie jej do momentu roztopienia sera.
I będzie jedzone, będzie jedzone, święty.
Będzie jedzone.
Dobra, w międzyczasie jak tam panowie kleik robili, tu się pizza skończyła robić.
To możesz już... Ej,
Gotowa jest?
W ten sposób to wygląda.
No wygląda jak... W sumie wygląda jak pizza, ale taka... taka... no nie wiem w sumie.
Weź daj to na Szma, szmatę jakąś masz chyba
Taka no...
Po co?
tam.
Taka, taka no... Pizza no.
Taka pizza chamska.
Jakby to był ser na dole i ser na górze, no.
No. Pizza taka, mama mówi, mamy pizzę.
Jakby była w restauracji, to by się...
Co ty gadasz?
Co tu się dzieje?
Był kożuch.
Dobra, stary, nie strasz mnie tak.
To jest tak, że mamo chce pizzę.
Kurde.
Mama, mamy pizzę w domu i to jest pizza w domu właśnie.
Oj.
Ta sześć to pokrój.
No, no to przecież
O właśnie, idealnie to zrobił.
To się nierówno.
kreje na sześć.
osiem na siedem kroić.
Dobra, to bierzemy chyba talerze i każdy próbuje. To co, ja mogę pierwszy, bo ja tutaj, ja powiem szczerze, no ja nie wierzę w ten przepis.
Moje, moje.
Od czego to może być tłuste naprawdę?
Jeszcze nie mam opinii.
Od jaj nie daj.
Bartosik? Nie, bez opinii na razie.
Daj Maru.
Bez opinii, bez opinii?
Po bratersku?
Kurde, ale...
Gorące zbyt. Nie, to jest za gorące, tego nie podniosę.
Dobra, ja próbuję też.
Mazima? Pan Świątek tam już z tyłu też. Mareczek też.
A szczerze?
Nie mów, nie mów, nie mów.
Nie no już, każdy spróbował, no.
Dobra, bo jeszcze ja zostałem. Ja
Ja
To tak, ja mogę...
zostałem
myślę, da się zjeść.
Powiem nawet tak.
Ale powiedziałbym, że powinniśmy przytrzymać do tych piętnastu minut.
No, bo ona jest taka...
niedopieczone.
No, nie tak, no ja bym dłużej potrzebował.
Nie, w sensie... Mi brakuje tego, żeby ona była twarda od spodu taka.
No, ale szczerze, jestem pozytywnie zaskoczony.
No.
Ale jakby...
Ja też.
Myślałem, że będzie szczoch, a jest?
Ja myślałem, że to będzie taki chamski twaróg.
Ale to już też nie jest wina przepisu, tylko wina tego, że robimy to pierwszy
Tego twarogu?
I pokaż, chodź, chodź.
raz.
Pokaż. Jest jedzone i co?
Co?
Pies przyszedł. To też dobrze świadczy.
To też świadczy, że ni...
No.
Bo, bo jakby...
Wcale nie wyczuł szynki.
Tego twarogu jakby...
No. Nie, to po prostu pizzę wyczuł dobrą.
Tego twarogu nie czuć aż tak bardzo. Po prostu jakby
No.
No zaraz spróbuję, zaraz spróbuję.
się... Na takim miękkim spodzie taką pizzę, no.
Mhm.
Zapowiadało się jak totalne gówno, a jest okej, jest okej.
A wyszło nie najgorzej.
Jakbym był serio głodny w domu i nie chciał jakiejś mega strasznej hamówy, tylko trochę tego białka dobić, to może bym se zrobił z nudów.
I to, co Maro powiedział, było całkiem trafne, bo taka pizza bardzo dobrze się sprawdzi do podbicia białka i przy tym smakuje całkiem dobrze. Wracając do kleiku ryżowego, Barty razem ze Świętym powoli już go kończyli, dosypując erytrytol do gotującego się mleka i po kilkunastu minutach serio wyglądało to bardzo dobrze.
Nie,
Ej, dobra, tutaj zobaczcie na ten kleik. Tu już naprawdę, naprawdę.
ja właśnie chcę nie wierzyć, taka jest prawda. Ej, nie chodź tutaj, bo jest pytanie do ciebie. Czy robimy y, wersję bartosikowo-igową, świątkową?
Czyli?
Czyli, że jed... robimy, robimy, robimy pana Michała Owczarzaka.
Nie, ja bym zrobił, że robicie full odwzorowanie przepisu, tak jak ja zrobić.
No tak, ale chodzi mi o to, żebyśmy zrobili...
Barty chce rozbić na dwie miski.
Tak. Jed... połowę kraj...
To można.
Okej, no to robimy tak. Połowę robimy według przepisu, połowę robimy według przepisu, czyli tak z puddingami, a połowę zrobimy bez puddingów z odżywką białkową.
Czyli twoja propozycja podania.
Tak, i zobaczymy, co będzie lepsze.
Tylko że patrz, bo pan, pan Owczarzak chyba odlewał w ogóle to mleko. Bo mu się to nie zredukowało, a nam...
Ale... No bo za dużo wlał.
A wam, no, a wam się zredukuje.
No.
A bo, a widzisz, bo to się jest to oko eksperta. Oko...
I poza tym on też ten właśnie ryż pełnoziarnisty.
Owczarzek, no i...
W sensie takie najmniejsze.
i woreczek.
No, w
To też,
<laughs>
woreczku, no.
to też. Po prostu my się uczymy na
Tylko, że
Patrz, to jest już
błędach.
spoko.
praktycznie dobre.
No i
Bo
Mazimy też spoko,
myślę...
to ma być takie.
ale takie właśnie świetnie
Do odżywki białkowej myślę, że git, a do
Patrz.
No, no, tak, tak.
puddingu może się przytrzymać. To co? Pierwsza propozycja.
Ciepło duże?
Pierwsza propozycja Bartosikowo święto, świętego...
Okej, ale już pies, szatan pogłaszczasz, po podworzu pogłaszczesz, pies cię poliże, to też jak ktoś nie umiera.
Nie wiem, jak to powiedzieć to. Przelewamy. Tutaj. Tyle, czy myślisz, że więcej?
I tak właśnie
Połowę po prostu.
No to jeszcze troszeczkę damy.
za Julkę za każdym razem.
To jest, myślisz, połowa? Święty?
Mm, no już.
Więcej, więcej jeszcze wleć.
Dajmy taką łyżeczkę. O.
Ja też właśnie duże psy.
Dobra, ja już się zajmę dodawaniem dodatków.
Tak głaskał Julkę.
Dobra, to święty Dodaję. Cały, cały skup.
No, albo dobra, tyle sobie dodam.
I jeszcze cynamon, pamiętaj.
Cynamon. Ale też pamiętaj, żeby niezbyt dużo, tak wiesz, z rozsądku.
A.
Nie, cynamon akurat bym dorzucił.
Właśnie nie, no bo cynamon jest bardzo mocny.
Cynamon to trzeba porządnie. No tak, ale cynamon porządnie, no.
No.
Nie no.
Bardziej nie lubi widocznie.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że ja nie chcę, żeby cynamon zabił.
Definiował smak.
Dokładnie, chcę, żeby on, on wiesz, szedł z, jak w polonezie.
Okej.
Szedł, pro, jakby może lekko prowadził, ale nie dominował.
Dobra, pierwsza wersja przepisu.
Bo to na snapie są, to, to jest takie...
Się boję, że tutaj sypnę zbyt dużo.
Bo tam jest złoto, bo tam jest niesamowicie.
Na razie...
Okej. I co? Chyba gotowe, żeby...
Według mnie właśnie nie wiem, czy tyle, czy może... Nie, wydaje mi się...
Ale to mieszasz tak? Czy tak ładnie, czy tak ładnie na, na bursztyn?
Ja bym to wymieszał. Nie no stary, to musi być wymieszane. To czekaj, chodź spróbuj.
Jak święty?
Więcej?
Git?
Więcej czy git?
Dupę zrobię, papa.
Dorzucę jeszcze. No i ogólnie wygląda to elegancko, moim zdaniem.
No, jak kleik.
Tak jest.
O, to wygląda jak klejk, stary, widzisz, no?
Pokaż.
To jest taki prawdziwy klejk, zobacz. To...
No. I do tego teraz pudding?
Dobrze się zredukowało.
Możesz w sumie do, tutaj dorzucić pudding jakby, wiesz?
No myślę, że łatwiej się będzie mieszało.
Dobrą, no do rondelka wrzuć pudding już, nie przesypuj do miski.
Wrzucimy jeden, może półtora.
Ja myślę, że jeden styknie. Ale naprawdę panowie dali radę.
O, bo to on jest taki...
Łyżką. Dobra, to tutaj będzie druga wersja i...
Siup.
Za chwilę to spróbujemy.
No, ja tak powoli.
No i ja bym...
To jest wersja pana Michała Owczarzaka.
Ja bym dorzucił ten sos czosnkowy.
Chociaż nawet nie...
Słyszysz tego?
Tak, tak, tak.
Teraz się właśnie to bardziej rozciapciało.
Jeszcze tego dorzucasz, czy myślisz, że styknie?
Szczerze, nawet nie wiem, czy bym tego jeszcze nie wrzucił na palnik, żeby to się... No zobacz, teraz jest takie...
No, roz, roz ten, no mam, wiem o co, wiem o co ci chodzi.
No właśnie...
Czyli co, wrzucasz jeszcze puddingu i jeszcze to pod, pod ten.
Chyba zrobimy tak, zobaczymy, jak teraz to będzie konsystencja wyglądała. Jak mi się nie będzie podobała, to po prostu wrzucę.
Barty bardzo się wczuł w robienie tego kleiku, a więc ostatecznie stwierdził, że jeszcze go podgotuje. I podczas oczekiwania usiadł razem z nami do przetestowania wersji kleiku z odżywką białkową.
Jak smakuje?
Mm.
Dobra, nie mów na razie, nie mów. No dobra, dobra, mów.
Z- nie no, niech mówi, zadowolony jesteś?
Tak.
Dobra.
Jedyne co bym zmienił, bardziej bym rozgotował ryż.
No.
I ta opinia Bartiego powieliła się u każdego, a dokładniej chodziło o za mały stopień rozgotowania. Koniec końców więc podgotowanie wersji z puddingiem mogło wyjść na dobre kleikowi i po niecałych dziesięciu minutach przeszliśmy do przetestowania tej wersji.
No bo nie mów nic, jak... No weź sobie.
Nie, nie we?
No niech mówi, no to co, co to zmieniasz?
No już mów, no.
Powie teraz, czy nie mówi?
No powiem tak.
Zjadł to niech mówi.
Które lepsze?
Tutaj ryż mi bardziej pasuje, bo jest właśnie taki bardziej już rozgotowany, ale...
Mhm.
Mm, teraz to jest o wiele bardziej kleiste przez to białko. To białko
Tu nie mam.
Tu nie ma białka, to
dodaliście, czy nie?
Nie, tutaj właśnie tu pudding dodał.
jest pudding tylko.
Ale właśnie to jest takie kleiste, teraz takie białkowe strasznie, no.
Ale szczerze, według mnie bardziej smakuje mi z białkiem, tylko tutaj jest lepszy ryż.
A czekaj, ja właśnie spróbuję.
Ale to by było o wiele ciężej zjeść tak w większej ilości niż tamto.
Jak dla mnie ogólnie kleik to
No.
Szczerze?
nie jest po prostu moje, to jest za mdłe. Obydwie te rzeczy są zbyt mdłe.
Ja zaraz spróbuję.
To mi bardziej smakuje, szczerze.
Mhm.
To?
Z białkiem lepsza.
No.
Pod względem smaku jest lepsze z białkiem, bo oczywiście to jest biała czekolada od W K.
Tamto jest z białkiem?
Nie, ale serio z białkiem jest lepsze.
Chcesz?
Tutaj konsystencja ryżu po prostu jest lepsza, ale smakowo, smakowo z białkiem jest lepsze.
No. Bo tutaj długo go trzymaliśmy, no. Dasz śliwy ten, to cię spróbujesz sobie ryż.
Ale po jakichś pięciu łyżkach już...
No bo, bo jeszcze taste check.
Jak na osobę, która nie lubi kleika, to co sądzisz?
No okej, no myślę, pod względem, no wiem, no jeszcze próbowałem, to mówię, że tu jest moim zdaniem lepszy smak, ale to jest lepszy ryż.
Ale, ale spróbuj jeszcze tego. Ten.
No to tak jak wszyscy mówili, no.
No, no, no to, no to tylko
Bo tak
No, no dobra, to
dlatego,
jak wszyscy nic do nowego do dodania nie mam.
każdy to samo powiedział i przechodzimy do ostatniego finałowego
Ej, finał.
To wszystko.
przepisu.
Nie patrz. Tylko tyle.
A ostatnim przepisem w tym filmie, który musieliśmy przetestować, jest twaróg chudy z kurkumą i curry podsmażony na patelni. Pochodzi on z filmu Master Dzik, ale losujemy kalorie. I z tego, co chłopaki na nim mówili, taką formę twarogu opatentował Robur. My jednak zrobimy identyczną wersję tego posiłku co owca, czyli w formie sałatki z kimchi.
Dobra, a więc ostatni przepis należy do mnie i do Boba. Mamy dwa twarogi, po prostu oliwa, patelnia, twarogi, kurkuma i curry. Barty się niestety żegna, nie spróbuję tego.
Gdzie jest Bartosik?
A żałuję, bo Bobo, bo Bobo
Bartosik?
No właśnie, ja czekam, żebyś mnie opierdolił teraz.
ca... Stary, ale no rozumiesz.
Nie rozumiem właśnie.
To weź go, weź go już teraz opierdziel tak na zapas.
No ja mogę... Właśnie stary, co tu w ogóle robisz? Stoisz, nic nie robisz, śliwa wszystko robi za ciebie, no ja pierdolę typek.
Dobra, to zaczynamy. Po prostu oliwa, owca tak po prostu, pan owc, pan Michał tak lał.
Chlał.
Tak lał.
Tak po prostu wlał i wrzuć te twarogi, bo
A patelnia już nagrzana, nie nagrzana?
Nie było teraz na nagrzany olej tego
Mhm.
nie było.
oliwę.
Po prostu była wlana oliwa i był wrzucony twaróg.
Nie było, robimy według przepisu. Według przepisu, rzucony. Koniec, koniec przepisu.
O! Koniec!
Kurde, ale taki nawet nie pokruszony nic.
No nie, no to teraz będziemy kruszyć ten twaróg i później doprawimy, doprawimy
No, będzie to teraz.
Takie metalem trochę.
kurkumą i curry.
No i to tyle, no. Koniec przepisu.
Mam nadzieję, że wam kurwa nie wyjdzie. Siema.
Dobra, bo, bo mamy to tak, to po prostu teraz przyprawy dorzuć. Na oko, bo było nasypane na oko.
Twaróg to
Kurkuma i to.
No, na razie tyle, potem.
Więcej, więcej tego.
Ja nie wiem, bo kurkuma jest
Nie, ale to nie jest.
No dobra, to już.
intensywna akurat.
I curry. Zży... machnij tym. No.
No, no i mieszamy. Ja nie wiem, czy to w ogóle się... Grzeje się już? Grzeje się już. Powoli.
No i dobra. I, i robimy.
I kurczak.
Na początku nasz twaróg gotował się identycznie jak w filmie Kuchni W K. Z czasem tak samo jak u owcy twaróg zaczął u nas wydzielać wodę. Jednak po kilku minutach wymknęło się to spoza kontroli.
Co tu się stało?
I masz kurczak curry, wrzucasz kur...
<laughs> Zupa.
Wrzucasz kurczaka i masz kurczak curry, tak no.
Ja to byłem trzy minuty temu i to było bardziej, wiesz, bardziej zredukowane.
No zbite, to, to twaróg był taki.
Nigdy w życiu czegoś takiego nie robiłem i nie wiem, czy będę kiedykolwiek robił.
A co wy tu jeszcze do, do, Nic.
No nic, po prostu twaróg re, re, się redukuje i...
Twaróg się redukuje wodę i redukuje wodę i co, co?
No. I ta woda musi odparować, no ale na razie...
Nigdy byś nie powiedział, że to jest twaróg. To jest to ciasto od pizzy.
<laughs>
To jest to ciasto od pizzy.
Rozwaliłem.
No ale serio, to jak zupa wygląda, taka kleista.
Naleśnik.
A to tak wyglądało już na tym filmie?
Tak.
Właśnie aż tak nie, ale to może dlatego, że my dwa twarogi wrzuciliśmy, a tam był jeden.
Duży ogień mamy.
A bo to ma być tylko taki sos do sałatki?
Nie, no to ma być normalnie
Mięso jak sałatka, no.
To ma być main event, ale...
gęste, no.
Ale trochę gęstnieje, gęstnieje, no.
<laughs>
Ale się nie
Jajeczniczka, tylko że taka, to musi trochę, wiesz, odczekać. Dajmy temu z piętnaście minut, nie no.
Ale to wygląda, jakby omlet miał z tego mieć zaraz.
Wystraszony tym twarogiem święty uznał, że też już idzie do domu.
Wy się potem pożygacie, ale powodzenia wam życzę.
Z czasem woda zaczęła odparowywać, a twaróg nie wydzielał już jej więcej. Przeszło to jednak w strasznie dziwną konsystencję.
Taki ser to wyszedł.
Coraz bardziej się ścina.
No to już nie, nie zrobimy, no to już dajemy...
Nie, to tylko się zetnie bardziej, no i tyle, no.
Już robimy tą sałatkę, bo po prostu.
Nie wiem, czy coś więcej z tego można...
No, no, no tyle.
Aż bym tego spróbował tak.
Okej, no to teraz pozostało nam jedynie miks sałat, do miski wrzucamy. Tu mamy kimchi, tu ogólnie Bobo ogarnął takie, takie lepsze niż miał y, owca.
Kimchi. Main event! To już jest teraz, nawet nie, nie wiem jak to nawet nazwać, no jakaś kurwa pulpa twarogowa.
Dobra, to co? Wrzucamy to? Czekaj, ja to może tak spróbuję podzielić, żeby...
Ale to się samo połączy zaraz w całość.
No nie, właśnie w sałatce się wiesz.
Zdaje się.
I jak się okazało, miałem tu rację, bo po wrzuceniu twarogu i dokładnym wymieszaniu całości przyjęło to chcianą przez nas formę.
Zobaczcie, się porobiły takie, powiedzmy, kurczaczki.
Kurczaczki.
Ten twaróg ostygł i się zrobił taki, wiecie, już nie taki jelly, tylko yy, taki stały bardziej, no.
No lepiej to wygląda. Testujmy już.
Dobra, no już wrzucamy do misek i testujemy. Okej, pierwszy bobo. Proszę zobaczyć, w ogóle to tak ładnie ta sałatka wygląda.
Wygląda dobrze.
Z tym kimchi, z tym. I jak smakuje?
No.
Ale po bratersku.
Czuć głównie kimchi. Tego twarogu prawie nie czuć.
Możemy zrobić.
Ale jakbyś miał wziąć sam twaróg na przykład. Wy poczekajcie, panowie.
No ale nakładamy sobie.
Sam twaróg.
Dobrze smakuje. W sensie
Tak, żeby wszystkiego.
No tak. To.
jest okej.
Po bratersku.
Okej, dobra. O kurde.
Co to jest takie ostre?
Kimchi.
Tego twarogu...
Smakowo jest okej, ale ten twaróg to trochę taki, taka pasza, mam wrażenie, dla konia.
No.
Taki, taki zapychacz, dopełniacz taki.
No, no, no.
Ale, ta, ale ten twaróg smakuje jak zwykły twaróg, jakby.
No.
Ja nie wiem, on tyle przeszedł na tej, na tej patelni, a smakuje normalnie.
No to jest twaróg, po prostu.
Ale smakowo jest okej, w sensie to jest okej, serio, to nie jest
Ja, ja,
Jest okej.
niedobre.
ja bym w stanie to zjeść.
Da się zjeść?
Tak.
Ja bym w stanie to jeść, no.
Ja też.
No ty tutaj sobie masz sporo tego, co nałożyłeś.
I, ale nie, Mazja mówi, że to smakuje jak twaróg, ale moim zdaniem nie. Jakby mi ktoś to podstawił pod mordę, tak, na talerzu nie powiedziałem, że to jest twaróg.
Nie.
Dobra, więc tak, ja na razie może spróbuję sam twaróg. Szybka recenzja. Yy, on ogólnie tu, jak widzicie, jest zarażony tym kimchi, powiedzmy, ma takie czerwone kropki.
Zarożony.
Ja bym się zgodził z Marem, że taki dziwny substytut mięsa. Ja bym powiedział, że to jest w konsystencji samej, nie w smaku, w konsystencji, bliskie do falafela.
Fake kurczak.
Do falafela takie.
No taki, no...
No może trochę, no.
Falafela albo jakieś takie mięso właśnie mielone, coś takiego.
No fake kurczak dla mnie to jest taki słaby.
Ale nie, dla mnie... Jak już się wgryziesz, to to w środku jakby czuć, że to jest po prostu twaróg.
No, a ja myślę, że jakby to doprawić odpowiednio, to to by mógł być taki falafel. Dobra, to podsumowując ten film, tak wszyscy stwierdziliśmy, oprócz Świętego i Bartiego, bo jego, ich opinii nie znamy, że najlepsza chyba ta pizza twarogowa była, pod takim względem użyteczności, smaku. Z tych wszystkich produktów najczęściej bym ją jadł, jakbym miał ją do wyboru.
Takie... No i też takie największe zaskoczenie, ta pizza to była...
No, bo ja w nią nie wierzyłem kompletnie. Ten twaróg, no, jak
To też jest moim zdaniem bardzo dobre, ale to po
Moim...
komuś się nudzi, to może sobie robić.
prostu zamiast tego twarogu można zastąpić to kurczakiem po prostu,
No.
No.
nie?
Albo po
I
Smakowo moim
prostu...
też było dobre.
zdaniem właśnie broni się najbardziej ta sałatka.
Tak, ale to moim zdaniem przez kimchi głównie.
No, przez kimchi.
Tylko to też długo bardzo się robiło w naszym przypadku, także komuś się musi serio nudzić.
W sensie, bo ogólnie nie widzę sytuacji, w której wybieram to zamiast kurczaka. I pod względem
Kurczaka.
No chyba, że właśnie jesteś weganem czy tam wegetarianem.
robienia, i pod względem smaku, wszystkiego.
Tak.
Ale tam nawet można, nie wiem, zwykły twaróg dodać zamiast go tam na tej patelni.
Ale jednak smakuje trochę inaczej. No smakowo jest dobre, ale zabawy przy tym jest sporo i w sumie trochę nie, nie wiadomo po co.
Znaczy nie wiem, czy ja bym powiedział, że tam jest sporo zabawy.
Jak komuś się, jak ktoś chce próbować nowych rzeczy, nudzi mu się, to spoko.
Dobra, no i to kończąc jeszcze kleik jak kleik i tyle.
Klejki do wywalenia chyba.
A litera dzisiejsza to D i pamiętajcie o tym, że możecie wygrać dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych do sklepu W K z kodem, z którym uzbieracie z wszystkich dwudziestu czterech dni. Dzisiaj D, wczorajszą literę musicie sobie sprawdzić na poprzednim filmie. Dobra.
Yo.
You.